dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to przede wszystkim rok Peterbota i Polo. Od tej dwójki chciałbym zacząć ten cały materiał, ale przed tym zostaw subskrypcję, bo nadal ponad dziewięćdziesiąt procent oglądających moje materiały nie subskrybuje mojego kanału oraz wpisz mój kod w sklepie Fortnite. Wielkie Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dwudziestym czwartym zostały rozegrane w Meksyku, a tam pełną dominację pokazał Peterbot razem z Polo. Nie ma tutaj co analizować ich sytuacji, bo ewidentnie są oni najlepszymi graczami na świecie. Jeżeli skupimy się natomiast na polskim podwórku, to tu sprawa również wygląda w oczywisty sposób, chociaż mamy tutaj małą zmianę. Pomimo że Kami i Setty nadal są na szczycie, to ten rok nie jest na pewno tak udany jak dwa tysiące dwudziesty drugi czy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Od wielu lat w ilości power rankingów w danym roku Kami i Setty nie są osiągani przez resztę polskiej sceny. Aktualnie jednak Setty zajmuje trzecie miejsce, a wyprzedził go jego aktualny trio partner, czyli Harry, który dwa tysiące dwudziesty czwarty rok może uznać za swój dotychczasowy prime. Czy dominacja Kamiego i Setiego nadal będzie występować na polskiej scenie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Co takiego działo się w dwa tysiące dwudziestym czwartym i jakie są możliwości polskich drużyn na osiągnięcie sukcesu w przyszłości? Na pierwszych cash cupach w chapterze piątym mogliśmy dostrzec parę nowych wyróżniających się osób na polskiej scenie. Już w pierwszych sezonach bardzo mocno przebijała się osoba Demusia, który przez cały rok zgromadził ponad sto tysięcy power rankingu, co jest wyjątkowo spektakularne, ponieważ sam Demuś ze swoim duopartnerem nie zakwalifikował się do Mistrzostw Świata. W dalszym ciągu, pomimo eksperymentowania z różnymi duo, nadal udawało mu się zajmować nawet pierwsze miejsce na cash cupach. Demuś ma wielką przyszłość na scenie competitive, a ostatnie trio F N C S-y w nowym składzie potwierdziły, że jest topówką w Polsce.
Zobacz reakcję Q L N-a na naszego wina w finałach Duo Cash Cupa.
Patrzcie, grypują się wszyscy. Kobek, chodź do pięć, Demuś kolejny fragi, szósty już. dwa na dwa na jeden. Tak, tak, jest kaft, kaft. Nie da się go spróbować. Siódmy frag, dwa na dwa, Owinka. Tylko bez żadnego itemu na kilo. piętnaście sekund do zamknięcia. Trzeba wychodzić się lać. Pyk! jeden v jeden Demuś! jeden v jeden! Demuś! dziewięć kill win, widzowie!
Co jest najbardziej zadowalające i perspektywiczne na udany dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to to, że Pix, jego duo partner, z którym osiągał największe sukcesy w ostatnim czasie, nadal pozostaje z nim w drużynie. Ich trio partner również nie jest graczem z pierwszej łapanki, bo jest to osoba, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zdobyła aż osiemdziesiąt pięć tysięcy P R A, a same osiągnięcia na przykład na duo z Vexim ma bardzo imponujące. No właśnie, Vexi, czyli również bardzo perspektywiczny gracz, który ma za sobą świetny rok. Vexi z Purchawą czy D L M osiągał niemałe sukcesy, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym może pochwalić się dziewiątym miejscem pod względem punktów rankingowych.
Co ciekawe, na początku tego sezonu Vexi grał z Paco i P K R M i razem z nimi osiągał naprawdę dobre wyniki. Aktualne jego trio natomiast składa się z doświadczonego gracza W L-a oraz z nowej gwiazdy, jakim jest Keshi. Keshi na pewno ma potencjał, a jego wykres P R A wskazuje, że nie zamierza się zatrzymywać. Co najważniejsze, jeżeli spojrzymy na początki Keshiego, to doskonale widać, że przebił on się do grona tych najlepszych całkowicie sam. Wszystkie jego początkowe earningsy są zrobione na solo, a w samym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zrobił aż jedenaście winów na solo Victory Cash Cupie. W L natomiast to gracz, który poziom trzyma już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a pierwsze earningsy ma nawet jeszcze rok wcześniej. Wydaje mi się, że te trio ma wielki potencjał, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mogą naprawdę namieszać. Początkowo, z tego co wiem, W L i Keshi mieli mieć innego trio partnera, czyli Relvisa. Nie jest to nic dziwnego, bo ewidentnie Relvis to topka polska od czterech lat i cały czas trzyma poziom na profesjonalnej scenie. Nie jestem pewien, jak będzie wyglądać to trio, ale nieważne kto w nim będzie, wiem, że będzie ono konkurować z tymi najlepszymi. Widzieliście już w tym odcinku tego oto gracza, czyli Sirena, który jest byłym duopartnerem Demusia. Pomimo że nie dostali się oni na wielkie mistrzostwa, nadal Siren razem z Demusiem tworzyli jedno z lepszych duo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Omawiane już trio Demusia jest na pewno aktualnie w lepszym momencie swojej kariery niż trio Sirena, ale nie skreślałbym tych nowych talentów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pomimo że panowie Kiełba i Gobaw nie są świeżakami w tej grze, bo swoje pierwsze podrygi mieli jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym rozwinęli się na tyle, żeby grać na najwyższym poziomie. Po analizie ich Fortnite Trackera możemy dojść do wniosku, że całe trio raczej idzie w jednym kierunku i widzę ich w przyszłości na szczycie polskiej sceny. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w wykonaniu chłopaków był naprawdę całkiem dobry, a myślę, że przyszły dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie tylko i wyłącznie lepszy. Sam uważam, że te trio jest mocno uzależnione od byłego duo partnera Demusia, ponieważ sam posiada największe doświadczenie z całej trójki.
Chodzę wyżej, masz, masz to?
Nie, nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodzę.
Dobra. Mogę stankować ci trochę i wy... Dobra, chuj.
Czyli...
Dobra, wpizuję się i wychodzę.
Może... Tam jechać?
Dead?
Nice. Jeszcze leczę to. Nice, let's go.
Dead, kurwa, nice!
Ostatnie trio, które wspomnę w tym odcinku, to trio Miksona i Blachy. Całe te trio, oprócz oczywiście Setiego i Kamiego, wygląda najbardziej stabilnie. Trzech świetnych graczy, którzy znają się już bardzo długo. Mikson i Blacha to duo, które ma za sobą już ponad tysiąc dwieście meczy rozegranych na Competitive Fortnite, a ich największe osiągnięcie to posiadanie miana trzydziestego pierwszego duo na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Trzeba też przyznać, że nie wzięli do teamu gracza, Nowego, który dopiero wchodzi na najwyższy poziom. Comeback to postać, która przewija się na turniejowej scenie już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam wrażenie, że podczas duo nie mógł odnaleźć swojego wymarzonego teammate'a, a teraz podczas trio mikson i Blacha wydają się być idealnym wyborem. Comeback ma z Blachą zagrane ponad siedemset turniejowych gier i takie osiągnięcia jak Grand Finalsy, w których zdobył trzy tysiące dolarów. Na pewno nie jest to przypadkowe trio, które napisało do siebie na Discordzie. Jest to moim zdaniem czwarty zespół, który uważam, że ma duże szanse na przyszłe Mistrzostwa Świata. Oczywiście polskich akcentów na mistrzostwach może być jeszcze więcej, bo na przykład świetnie grający Jabłko może dostać się w Stanach na Grancy ze swoimi trio, albo Purchawa, który aktualnie gra w takim narodowym miksie razem z Hati.
Padzie, to on tak nie do końca tak.
Na czym?
Na padzie, kontroler, kurwa, pad.
On jest na kontroler?
On jest kontroler, jo.
Ja pierdolę, my nie zakwalifikujemy sa.
dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniósł wiele talentów, o których nawet nie mówiło się w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc niewątpliwie przyszły rok przyniesie ich równie bardzo dużo. Na początku następnego roku dostaniemy finały Jacob Cupa, w których zobaczymy niektóre z wymienionych trio i strzelam, że to właśnie oni będą w ścisłej czołówce tego turnieju. Ten turniej może dużo pokazać, jak wygląda aktualnie polska scena i myślę, że nie tylko te wymienione drużyny będą starać się o zajęcie jak najwyższego miejsca. Aktualnie na ekranie widzicie ankietę, którą przeprowadziłem na tym kanale, w której praktycznie jednogłośnie zagłosowaliście na powodzenie Demusia. Pomimo wszystko wydaje mi się, że duża część z widzów kieruje się popularnością danej osoby, a niekoniecznie ich prawdziwym potencjałem. Dajcie znać w komentarzu, jakie polskie trio waszym zdaniem ma największe szanse na powodzenie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zostawcie suba i wpiszcie mój kod w sklepie Fortnite.